To, czy nam wejdzie w relację trzecia osoba, jest wynikiem tak wielu um, zmiennych.
Mhm.
Czasami ta właśnie samotność jest już tak dojmująca, że nie da się nie wpuścić kogoś, kto nas widzi, czuje, rozumie, a mamy w sobie jeszcze takie uwikłania, takie lęki. Jesteśmy też tak związani różnymi takimi supłami, zależności, dzieci, praca, kredyty, rodzina.
Mhm, mhm.
Um, to są naprawdę poruszające historie. Ja pracowałam z mężczyzną, który bardzo już kochał swoją nową partnerkę, ale były tak, dorastające dzieciaki, bardzo, bardzo zależna żona, taka emocjonalnie, bardzo dużo ich kiedyś łączyło, więc też to rozstanie no, musiało być procesem. I chora mama tego mojego pacjenta, która go, no ja bym to nazwała manipulacją, tak, ale która mówiła, tylko nie wykręć mi w ostatnich dniach mojego życia jakiegoś numeru, która czuła, tak, widziała, co tam się dzieje i myślę, że się domyślała, że znaczy tak rozmawialiśmy o tym, że ta rozmowa między nimi nie miała nigdy miejsca, bo on nie miał odwagi jej powiedzieć, mamo, jestem nieszczęśliwy, kocham już kogoś innego, muszę po prostu w życiu to poukładać.
Mhm. Straszne. Mhm.
Tak. Ale to są takie uwikłania, takie zależności. Do tej pory się tak po ludzku denerwuję, jak ludzie mają taką tendencję oceniania, tak?
Mhm.
Mhm.
Dobre, złe, czarne, białe.
Tak.
No ale też trochę rozumiem ten, ten mechanizm. <laughs>